W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Dukli na Podkarpaciu. Zespół pałacowo-parkowy w Dukli. Pierwotnie był tutaj zamek, który powstał około połowy szesnastego wieku z inicjatywy Jana Jordana. W roku tysiąc sześćset trzydziestym szóstym znajdował się już w ruinie. Wzniesiono zatem na jego miejscu nowy pałac w latach tysiąc sześćset trzydziestym szóstym do tysiąc sześćset trzydziestego ósmego. Staraniem Franciszka Bernarda Mniszcha powstała piętrowa budowla na rzucie kwadratu z frontem od południa, ustawiona w obrębie fortyfikacji bastionowych w typie Palazzo in Fortezza. Aktualnie znajduje się tutaj Muzeum Historyczne. Pałac był zniszczony w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Został odbudowany po wojnie. Zyskał wówczas monumentalny i surowy wygląd. Wystawy muzeum gromadzą eksponaty broni i sprzętu wojskowego używanego podczas walk prowadzonych w Karpatach w okresie pierwszej i drugiej wojny światowej. Miłożąb dwuklapowy chiński.
Rudy sto dwa. Jest piątka jedna. Czołg T trzydzieści cztery, osiemdziesiąt pięć produkcji wojennej. Muzeum znajduje się w centrum Dukli przy drodze krajowej numer dziewiętnaście, biegnącej w kierunku granicy ze Słowacją do przejścia granicznego w Barwinku. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.